Nie, bo ani jeden, ani drugi się nigdy nie chciał do tego przyznać.
To Stewart? Zapytałaś się tego influencera, tego, w którym byłaś zakochana, czy to on zrobił, rozesłał to zdjęcie dalej?
Tak. Tak, spytałam się, powiedział, że nie, wtedy nie miał powodu czegoś takiego robić. Natomiast ja teraz już nie ufam nikomu, więc no nie wierzę w to po prostu, że to jest prawda. Mi się wydaje, że on po prostu wysłał to Stewartowi, a Stewart mógł rozesłać to dalej, no ale dalej dowodów na to nie mam, bo nikt się nie chce przyznać, więc no chyba nigdy się nie dowiemy, jak było.
Mhm. To zdjęcie dostała jedna osoba, a potem mieli je wszyscy.
Dokładnie. Wszyscy.
<clears throat> Okej, co to znaczy, że mieli je wszyscy? Czy to znaczy, że to zdjęcie właśnie po tych TeamSpeakach latało, Skype'ach, czy
Tak. Po Skype'ach, po TeamSpeakach, po Facebookach, wszędzie to było. Ja na jakikolwiek...
po Facebookach też, ale rozumiem, że gdzieś w Messengerze.
W sensie, że w Messengerze, tak, że oni sobie na Messengerze po prostu wysyłali.
Mhm.
Ja wtedy, no tak jak mówiłam wcześniej, jak ja nie miałam życia w rzeczywistości, to wtedy już nie miałam życia w internecie. I dlatego miałam te próby samobójcze, bo ja po prostu, no wyobraźcie sobie sytuację, że po prostu już nie macie do kogo odezwać się w ogóle kompletnie.
No, straciłaś swój azyl.
Nie macie do kogo, no, nie macie do kogo otworzyć gęby i jesteście na tym świecie zupełnie sami, jeszcze wszyscy was wyzywają od pip, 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 że się w kimś zakochaliście.